Czerwona fala jechać nie pozwala. No ale jak mówiłem wcześniej, ja łamię troszeczkę przepisy, a więc z góry przepraszam za to. Jeszcze raz wspomnę, dzieci, młodzież i dorośli, proszę nie bierzcie ze mnie przykładu. Jeżdżę na własną odpowiedzialność. Cześć i czołem, Ludo Rowerowy. Witam w kolejnym vlogu na kanale Rowerem po Londynie. Przede mną jest leciutki podjazd. Dzisiaj będzie taka krótka, szybka trasa, a mianowicie jest to powrót z mojej pracy, nowej pracy. Byłem w tym tygodniu na tak zwany tydzień próbny, zobaczyć, czy mi odpowiada ta praca, czy odpowiada moja praca mojemu pracodawcy. Wszystko jest w porządku, a więc prawdopodobnie zmienię pracę w najbliższym czasie. E, ogólnie trasa wydłużyła się z dwunastu kilometrów do siedemnastu, a więc mam troszeczkę dłuższy dojazd do pracy. No ale mi to nie przeszkadza, jest wszystko ok. Ogólnie jestem teraz na dzielnicy East Dulwich. Udaję się do swojego domu, czyli na dzielnicę Leyton. Tak jak wspomniałem wcześniej, do pokonania siedemnaście kilometrów. A więc nie przedłużając, zapraszam na film. Od razu mówię, dzieci, młodzież i dorośli, proszę nie bierzcie ze mnie przykładu. Jeżdżę na własną odpowiedzialność, jest to troszeczkę tak zwana brawurowa jazda. Łamię przepisy, często przejeżdżam na czerwonym, a więc z góry przepraszam za to.
Będziemy przejeżdżać przez dzielnicę Elephant and Castle. Jeżeli ktoś lubi muzykę elektroniczną, to taka ciekawostka. Znajduje się tam jeden z najbardziej znanych klubów na świecie, czyli Ministry of Sound. Ja osobiście jeszcze tam nie byłem, może kiedyś się wybiorę. Jak możecie zauważyć, jest spory ruch na ulicach Londynu, a więc domyślacie się, że to nie jest nic przyjemnego. Jazda po londyńskich ulicach. No i dojechaliśmy właśnie do dzielnicy Elephant and Castle. No i tutaj jest jedno z najbardziej przerąbanych rond, jakie może być. Ja osobiście go nienawidzę. Zresztą sami zaraz zobaczycie, o co mi chodzi.
No i dobra, rondko już za nami. Teraz lecimy na London Bridge. Zaraz po mojej prawej stronie, tam po skosie powinniście zauważyć jeden z najwyższych budynków w Europie, wieżowiec The Shard. Jak widzicie, spory ruch na ulicach. Wjeżdżamy właśnie za chwilę na London Bridge. Pełno ludzi. Wydaje mi się, że już wirus się skończył, chociaż jeszcze co niektóre osoby chodzą w maskach. Po mojej prawej stronie jest Tower Bridge w oddali, nie wiem, czy będziecie to widzieć.
A my dojechaliśmy właśnie do City of London, czyli centrum Londynu. Czerwona fala jechać nie pozwala. No ale jak mówiłem wcześniej, ja łamię troszeczkę przepisy. A więc z góry przepraszam za to. Jeszcze raz wspomnę, dzieci, młodzież i dorośli, proszę nie bierzcie ze mnie przykładu. Jeżdżę na własną odpowiedzialność. Sobota, słoneczny dzień, można zauważyć wielu kolarzy na ulicach. Prawdopodobnie każdy się udaje do Richmond Park. Może następnym razem nagram krótki materiał właśnie z trasy do Richmond Park i tam zrobię kilka kółek. Zobaczycie, jak to wygląda.
Dojeżdżamy powoli do dzielnicy Shoreditch. Później będziemy przejeżdżać przez Bethnal Green, czyli tak zwany Mini Bangladesz. Później udajemy się w stronę Stratford, gdzie znajduje się wioska olimpijska. No i później już dzielnica Leyton, czyli tam, gdzie mieszkam. Właśnie dojechaliśmy na dzielnicę Shoreditch. Również ta dzielnica jest bardzo znana dla Londyńczyków. Sorry za następne czerwone. Wjeżdżamy właśnie na główną ulicę, która znajduje się na dzielnicy Bethnal Green, czyli tak zwany High Street. Jak możecie zauważyć, zakorkowane, spory ścisk. Wiem, wiem, następne czerwone. Przepraszam. Więcej już nie będę. No i dalej ścisk. Niestety.
Ja muszę tutaj jakoś skręcić w prawo, co jest bardzo ciężkie. No, ale tym razem mi się szybko dość udało. Powoli dojeżdżamy do dzielnicy Mile End, gdzie znajduje się Victoria Park. E, wiele razy już przejeżdżałem przez ten park, ale tym razem również przez niego przejadę. Czemu nie? Skoro już tutaj jestem. Znowu korek. Jakoś sobie trzeba radzić, a więc szybki wjazd na chodnik. Również szybki zjazd i lecimy dalej. Dość spory ruch w Victoria Park, ale powiedziałem, że przez niego przejadę. To nie będę zmieniał zdania, tylko po prostu przez niego przejadę. Excuse me. Thank you. Excuse me, guys. Cheers. Jak widzicie, multum ludzi i spory ruch. No ale już obiecałem, znaczy nie obiecałem, tylko powiedziałem, że przejadę przez ten park, a więc przez niego przejadę. Widzieliście gościa? Bez trzymanki na tylnym kółku jechał. Tego to nawet nie potrafi Peter Sagan. Ja muszę teraz przejechać przez malutkie rondo i dalej wjeżdżam do Victoria Park. Dobra, rondo za mną i wbijamy dalej do Victoria Park. No i zobaczcie, co się dzieje. Setki ludzi.
Another big wait.
Ciężko w ogóle przejechać przez ten park. Ja się nie zatrzymuję, tylko lecę dalej. Zgubiłem orientację, nie wiem, gdzie dokładnie jestem, ale chyba muszę jechać prosto, a później w prawo. Tak mi się wydaje.
Um, so.
Dobra, jestem na dobrej drodze już. Troszeczkę kręciłem się, błądziłem, ale tędy jest na pewno droga, którą mogę wyjechać.
Ajajaj, puszczą mnie czy nie? No wątpię w to. Go first, no worries.
Jerry Collins uh, before one of his.
You're welcome. Go, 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 go. No worries, guys. You're welcome. Yeah, thank you. Cheers. Uprzejmość przede wszystkim. Nigdzie mi się nie śpieszy, jest sobota, niedziela wolna od pracy. Dzień na odpoczynek i na sklejenie tego filmu. Ja powoli dojeżdżam na dzielnicę Stratford, gdzie znajduje się wioska olimpijska. Na tej wiosce odbyły się igrzyska w dwa tysiące dwunastym roku.
Po mojej prawej stronie możecie zauważyć stadion olimpijski. Obecnie jest to stadion West Ham. Nie wiem, czy go widzieliście, czy nie. Nie mam czasu, aby się zatrzymywać i wam go pokazywać. Przepraszam za to. Ale chcę jechać do domu, umyć się, coś zjeść i napić się zimnego browca. Wjechaliśmy właśnie na teren wioski olimpijskiej. Hop! Mała dziura. Trzeba było ją przeskoczyć. W tym budynku przede mną znajduje się tor do kolarstwa torowego. Jest możliwość z niego skorzystać, więc może kiedyś, jak będę miał więcej czasu, to po prostu go odwiedzę i nagram krótki film. Nie będę was dłużej zanudzał. Do domu mi zostało jakieś dwa kilometry, a więc standardowo. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie, to przestań oglądać, a zacznij jeździć. Do usłyszenia, hej!